Witam cię, kolego piękny. Dzisiaj trochę przyharpaganimy, zostawimy sobie te skrzyneczki yy, w spokoju na Jesterze, yy, bo mam pomysł. Yy, Kiedyś otwieraliśmy te Beast Case'y. I właśnie, my sobie walniemy takiego strzała. Czekaj. Przepraszam, Anarchy Case'ik. Może jeszcze inaczej, poczekaj chwilę, bo nowe pomysły są. Yy, waporki byśmy mogli sobie otworzyć ze trzy i dwa Anarchy Case'iki. I później jeszcze walniemy... Może tak. Ale trochę zamotałem. Dobra, tak będzie git. Sześć case'ików. No zobaczymy, bo cały czas tam coś możemy jeszcze opchnąć yy, i zagrać dalej. Yy, ale możliwe, że nie będzie trzeba. Mam czutkę do underdoga, jakoś... No dobra, nie będę pierdolił. Po prostu utwórzmy bitewkę, dodamy buciki, szybko się wyjaśni. sześć, sześć case'ików. Powodzonka. Tobie, mi. Gramy do jednej bramki, pamiętaj. Bo jak ja coś będę miał, to tobie też coś kapnie, stary. E, spoko. Na razie mam jakiś tam zapasik pięćset złotych na balansie więcej od botów. Mm, spoko, spoko. Najważniejsze, żeby tam, wiesz, jakiegoś harpagana nie było po prostu z Beast Case'a. Eee, aha, bo teraz Anarchy Case'ik. Okej, no i teraz pytanie, w jakim stanie? My raz chyba dropnęliśmy, nawet tam przez chwilę stara-, starałem wam się to rozdać. Dwa Hyperbeasty, spoko. Ej, to jest całkiem fajna bitwa. O kurwa, no i chyba pozamiatane. L E D. Aha, z Underdog. O, ja siebie. <laughs> Właśnie, przyjacielu, zobacz, co dropnęliśmy ostatnio. Ja sobie to od razu wypłaciłem, bo to było na off-kamerce, ale petarda, co? Yy, niestety to było chwilę po tym, zapomniałem w ogóle się pochwalić, to było chwilę po tym, jak ceny spadły. No ale jest, ale mamy, biegamy z nim. No jeszcze niestety nikogo nie trafiłem w gierce. Plecy, nikomu nie wbiliśmy noża w plecy, żadnemu koledze. Yy, ale to nie wszystko. Ostatnio też wypłaciliśmy sobie, czekaj, takiego trafiliśmy też. Już tam dwadzieścia cztery nastrzelałem trochę fragów. Yy, spoko. Tak jak przypominam, ja mega lubię takie kolorowe skinki. Niestety koledzy powiedzieli, że chujówka mi się podoba. Coś około chyba tysiąc, tysiąc dwieście był wart. Coś takiego, bo to jest Factory New StatTrak, nie? I sobie wyciągnęliśmy, że tego Jawbreakera, bo kiedyś go sobie, pamiętam, trafiłem, chciałem go wypłacić, tam nie miałem StatTraka, odpuściłem, no ale trafił się taki w StatTraku, to od razu go wziąłem. No i też Factory New, fajny, nie? Fajny w gierce wygląda w ogóle, też taki kolorowy. Deadiosik oczywiście, pozdrawiam cię serdecznie, też powiedział, że jest chujówka, mi się podoba. Od razu startujemy z kolejną bitewką. Eee, trochę przechwałek było. Zobaczymy, zobaczymy. Musimy to wygrać, bo mały budżet, musimy go odbudować tak naprawdę. Ech, na razie się nie zapowiada. Tu musiały polecieć ze trzy Asimowy, nie? Z tych czterech case'ów. No jeszcze trzeba to wygrać, nie? No na razie to te bociki tam trzydzieści złotych uzbierały w kinach. Dobra, dwa Oriony spoko. Eee, Filteset. Aha, to jest w ogóle w tej samej cenie, nieważne jaka jakość, X D. Spoko.
Fire Elemental za trzysta. Ej, dobra, myślałem, że nas przegonił, źle spojrzałem. Jest ok, pierwszy krok jest wykonany spoko. My sobie tą bitewkę skopiujemy i teraz damy w Underdogu jeszcze raz taką samą. I później jakiś harpaganik na koniec. Ej, chyba że otworzymy sobie nożyka tego co ostatnio. On chyba tysiąc, tysiąc dwieście, tysiąc czterysta ten case'ik, ale był spoko. Dobra, no i znowu trzy Asimowy i możemy <laughs> lecieć dalej się bawić. Unik Asimov i to jest underdog, więc no nie mów, że przewidziałem, znów to przewidziałem chyba. To jest droga Ema. O mój Boże. To widzisz? Pięknie się zapowiada, fajnie. Jeszcze kwestia ze dwóch Asimowych i Asimowów, przepraszam, i mamy to. Fire Elemental i znowu u nich M K. Gościu. Jeszcze Oriona im dołożyło. No pięknie. Kolego, bo zapomniałem ci pokazać, z kodem dareczku darmowe dwa do dziesięć i dziesięć procent więcej do wpłaty. I zauważyłem, patrz, tu masz teraz trzy ognie, tak? Mega łatwo ściągnąć tego skinka. Przy dwóch y, trafił się wujaszkowi Cyrex. No i został ten good knife'ik. Trzy ognie, no przecież to leci lada moment. Podejrzewam, że... A dobra, nie będę cię tutaj nakręcał, ale generalnie spróbuj. Możesz trafić, a może będziesz miał większego farta i Bowie też poleci. Yy, I dodatkowo jeszcze możliwe, że coś dzisiaj dorzucimy. Budżecik mamy, więc sobie sprawdzimy te case'iki. Tylko które my otwieraliśmy ostatnio? Yy, nie te Supremy, one były chyba jeszcze niżej. Tutaj otwieraliśmy. Knife case. Ej, a tu są jeszcze jakieś takie uspy pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, ale nie, my chyba uderzymy w knife case'a i po prostu je sobie otworzymy. I może coś znowu poleci. No drugiego Bowiego raczej nie chcemy wstawiać, ale może karambicik. Dobra, pierwszy case'ik. Slotter? Super. Tylko że to jest minimal wear, a my nie chcemy takiego, więc opierdolimy go po prostu. I spróbujemy jeszcze raz. No dobra, tak musiało się to skończyć. A może inaczej? Zrobimy tak. Jeden case'ik otwarty cztery razy. Może akurat się trafi dla nas. No i pięknie. Cztery razy Bowie. Mamy to. Puścimy to. I skopiujemy tą bitewkę i zajebiemy sobie dwie skrzyneczki. Underdogu. No, ale strasznie tutaj teraz hachmęcę, szponce. No i przed gościu. No i pięknie, taką bitwę lubię. Każdy ma sobie teraz po pomocniku zbotowanym. Dobra. Pierwsza dla nas. O kurwa, mocno dla nas. A to jest underdog. Ajajajajaj. O nie.
O, ale kaszalota zrobiłem. No wybacz, szefie, nie udało się dzisiaj. Ale podpaliłem się, widzisz, mogliśmy odpuścić, spróbować jutro. No dzisiaj nic nie wrzucę, dzisiaj nic nie wrzucę, jutro coś wrzucę, oczywiście jeśli trafimy. Na to nam będę cię żegnał, przyjacielu. Jutro też jest dzień, jak to mówią. Dzięki, że oglądałeś. Narka.